Hej, cześć, siemanko, z tej strony MultiDawid, a dzisiaj jest ze mną Dzisiaj wchodzimy na teren pewnego obiektu, nazywaną już szkołą.
Michał.
Jest ona opuszczona, więc tak zwany urbex robimy. No i wchodzimy. Chodź pierwszy. Michał tędy. Idę przy. My może zacznijmy od najbliższego obiektu, który tu jest. To są chyba toalety. Mi się wydaje. Tak, to nawet nie będziemy zaglądać za bardzo. Toalety. Weźmy dalej. Michał, w prawo. Michał. A tam są kolejne obiekty. Dobra, sorry. Kolejne obiekty. Jakiś chyba składzik. Tak,
To jest teraz królika.
jakiś chyba właśnie zwierzyniec, czy coś takiego. Nie wiem, jak to nawet się nazwać.
No.
To były chyba króliki. Widać, że to zaniedbane, to już kilkanaście lat jest opuszczone. Elektryka widać, że była. No więc to już nie ma nic ciekawego, to wchodzimy. Drzwi były. Dach był, wszystko było, tylko że uległo zniszczeniu. Może trochę trząść, ale to no wiadomo, nie jestem profesjonalistą. Dopiero teraz nagrywane jest GoPro. Oj. Najsłabszym, praktycznie najgorszym. Ale z czasem to się zmieni. Będę to lepiej nagrywał. Tam kolejny budynek. Michał, wchódź.
Nic nie ma, pusto.
No, chyba, no to chyba tak możemy zrobić, zostawić to. Puste pomieszczenie widać. Dużo petów. Można było się domyśleć tego. To w ogóle jakiś cały obiekt wielki.
Nic nie ma kamery?
Nie ma kamer, nie ma. Duży obiekt. I to on opuszczony. Miał być to jakiś dom starców podobno, czy coś takiego. No ale niestety plany poszły w gruzach. Prawdopodobnie osoba, która chciała to właśnie zrobić, umarła i została tak, jak jest.
Czekaj, ja zawsze się zaświeci.
Tutaj właśnie latarka zaraz zaświeci.
Czekaj.
Może pokażę, tu gdzieś coś widać. Tu widać jest wejście na górę.
Nie.
Stropy ładnie porobione. Powymieniane wszystko, dach. Folia nawet jest zrobiona. Michał włącza latarkę.
Czekaj.
Chodź może z tamtej strony właśnie, od prawej strony.
Czekaj.
Da.
Tu praktycznie, że nic nie ma. Poświeć tam może w drugą stronę. Wchodzimy na górę, na górę.
No to i tak.
No weź, weź, weź. Film może być sobie jakości, bo tak mówię, ta GoPro nie jest idealne.
Pusto.
Pusto? Weź, pokaż tam widzom. Jest pusto. Za bardzo nic nie ma. To jest, to mówię, opuszczony obiekt. Tutaj mamy... Tu był chyba jakiś składzik. No najwyraźniej był składzik blach, bo widzimy, że blachy są. A właśnie, czekaj Michał, potrzymaj kamerę, ja sobie założę te. Pokaż tam w ogóle, tam nie dalej. Tu też nic nie ma, to są puste pomieszczenia jak na razie, ale wejdziemy do szkoły, do głównej. Wejdziemy na obiekt szkoły głównej, to będzie widać. I tam jest dużo rzeczy. To jest chyba trzypiętrowa szkoła, jak się nie mylę, albo dwu, w tym sensie, nie wiem. Czekajcie, sobie rękawiczkę założę. Także chwilę.
Czekaj, czekaj. O.
Chciałem Michał tak na chwilę kamerę.
Czekaj, czekaj, patrz, jaki do góry jest.
Podchodzimy. Tutaj za bardzo nic nie ma. Ale widać wszystko powymieniane. Stare blachy, jak widać. Stare, nowe blachy. Już nieużyte, stare okna. Mówię, to nie jest ciekawa część, ale pokażemy wam wszystko, żebyście widzieli, co to w ogóle jest. Żebyście ktoś ognisko robił. Wandalizm po prostu, no wandalizm. Jeszcze zejdziemy tam i wejdziemy sobie nie tamtym oknem, tylko od drugiej strony jeszcze. Tu to okna są stare. Tu są praktycznie nie wiem, czy to garaże były, czy co.
Razy to.
Garaże chyba, tak?
No chyba samochodu, no.
Samochody jakie były, może. Nowiutka blacha jest nawet. Jakiś.
Tak. Michał od lewej strony, Michał nie, od tamtej strony.
No to drzwi otwarte na pewno.
Drzwi, nie to, drzwi otwarte. Poczekajcie chwilę, przetrę obiektyw. Już przetarłem obiektyw. Zaraz będzie wchodzić. Widzimy jakieś już pierwsze jakby, <laughs> można powiedzieć, znaleziska.
Jak widzisz, kurczę, nie ma. Paski by.
Oczywiście. Nie, Michał nie, zostaw, bo to jest, my nie jesteśmy wandalami, żeby to psuć, my chcemy tylko zwiedzić. No to jest wejście, korki z samej góry. Prąd wyciągnięty jest do słupa. Nie, nie zamknięte. Jest tu okno.
O.
Rynny powymieniane. Dobra. Daj.
Czekaj, trzymaj.
To ja wejdę. Ja wejdę i teraz dasz mi kamerę.